Hejka, ludzie.
Jestem dumna z tego tła, naprawdę. Cześć, wiem, że dawno nie było filmów. Dzisiaj przychodzę do was z taką informacją, czy mam nagrywać. Nie wiem, czy zauważyły. No, chodzi o to, że zauważyłam, że pet shopy ostatnio jakoś zeszły z mody, przynajmniej dla mnie. Nie chcę tutaj nikogo urazić, kto jeszcze jest fanem pet shopów czy coś takiego. Chodzi o to, że przychodzę do was z pytaniem, czy mam jeszcze nagrywać. Czy was te pet shopy jeszcze interesują? Jeżeli nie, to ja tutaj założyłam nowy kanał. Jeżeli was to interesuje, to możecie wpaść. Co wy tam chcecie. Jeszcze, żeby nie było pytań, dlaczego właśnie ten pet shop. Nie wiem, po prostu w ogóle pierwszy raz chyba w tym miesiącu czy tam roku otworzyłam pet shop. Tak na wierzchu leżał i postanowiłam, że po prostu go wezmę i że on jest taki biały. I będzie po prostu pasował. Nie wiem czemu. Tło ładne, przyznajcie. Więc ja się z wami żegnam i idę przerabiać ten film. Pa!